Ja się tam szukam.
Dobra, dzień dobry yy, widzowie, tu masz. Yy, dzisiaj gramy, wracamy do serii.
A to jest dźwigniowy.
Powracamy do serii jeden na jeden. Dzisiaj będzie jeden na jeden z użytkownikiem Super Podłoga Wungl osiem. Możesz się przywitać.
Tak. Dzień dobry.
No właśnie. I y, będziemy grać jeden na jeden, a że y, ten oto pan z żelkiem jest troszeczkę słabszy, to gra na wszystko złote, a ja gram na niebieskie. Y, dobra, więc y, można zaczynać.
Tak.
Już? trzy, dwa, jeden.
Tak. O kurde, zaciąłem się. O, nie zbudowałem. Czekaj, muszę przyjść do ciebie.
No, te emocjonujące pojedynki.
Tak. A ty Rabdy jesteś tu kiedy, może chcesz się rozwinąć bez odcinku. No, no ja w ogóle nie nagrywam, ale ty jesteś tu headem, bo ty próbujesz zdobyć jakąś subskrypcję w ogóle robiąc same live'y bez odcinków.
No właśnie, jak Bebo. Znaczy tutaj mamy kłótnię, bo ja
No ale ile on ma subskrypcji? dwadzieścia, trzydzieści? No właśnie.
ja mam wszystkich tutaj widzowie zmutowanych i ogólnie to tak. Yy, no więc niestety jeden zero dla mnie, niestety dla yy, pana Wungla, ale tutaj wszyscy, wszyscy są zmutowani, bo ogólnie to gramy w dużą ilość osób i teraz jakby, wiecie widzowie, serię trzeba nagrać i tak.
E.
Dobra, gramy do standardowo.
Ale ja ciebie teraz na I Q ogram, patrz na to.
O, widzowie, ogromnie na I Q.
I tak to przegram, ale trudno.
A ty masz całą jakąś alt artylerię, chłopie, złotą.
Oj. Jeszcze zapomniałeś dodać, że gram na Flinta oprócz tego.
A, no, no tak, no jeszcze no po prostu wszystko. Po prostu jakby dowolna broń, o. Możemy zobaczyć tutaj użytkownika w akcji. Ale Arthur M, widzowie. Arthur M.
Ten nie miejący widzów.
No, tak to. O kurde, czemu mam obrócone schody?
E.
Nie wiem, widzowie. Schody się obróciły mi z klikiem.
<clears throat>
Chcesz edytować, czy lepiej nie?
No ale nie wiem, rób co chcesz.
Dobra, strefa idzie, widzowie, więc trzeba się pocić.
Tak.
Trzeba tutaj może szybko skończyć rundę. Szybko przegrać.
Żeby nie zginąć od strefy przede wszystkim. No właśnie. Y, dobra, to było na tyle, zanim zginę od strefy.
Ajaj.
Yy, siema.